Panie pośle, minister Ziobro składa wniosek do Trybunału Konstytucyjnego właśnie w sprawie mechanizmu warunkowości. No i teraz pytanie. Nawet gdyby Trybunał za jakiś czas orzekł zgodnie pewnie z oczekiwaniem ministra Ziobry, to co to oznacza? Co my jako Polska tym uzyskamy?
To oznacza, że Trybunał Konstytucyjny, który w sprawach dotyczących podziału kompetencji pomiędzy porządek prawny, że Trybunał Konstytucyjny inaczej. Trybunał Konstytucyjny jest instytucją, która może rozstrzygać konflikt prawny pomiędzy organizacją międzynarodową, jaką na przykład jest Unia Europejska, a porządkiem prawnym w Polsce, jeżeli dochodzi do konfliktu kompetencji. Jeżeli Trybunał Konstytucyjny rozstrzygnie, że Unia Europejska przekracza swoje kompetencje, no to niemniej to jest bardzo, to po pierwsze obowiązuje, wbrew temu, co niektórzy będą próbowali mówić, dlatego że przypominam, że orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego są ostateczne i powszechnie obowiązujące i cytuję tutaj Konstytucję. A po drugie, oczywiście, no będzie to bardzo ważny argument w rozmowach z instytucjami unijnymi, które jak widać bardzo się tego boją, bo robią wszystko, co w ich mocy, aby Trybunał Konstytucyjny w Polsce się nie wypowiadał, bo mają świadomość, jaką to ma moc. Chociaż próbują ten cały system unieważnić. Ja chcę, żebyśmy wszyscy wiedzieli, o co w ogóle toczy się ta walka. Ta walka się w tej chwili toczy o to, czy w Polsce jest jeszcze demokracja, czy jej nie ma. Dlatego, że jeżeli przyjęlibyśmy, polskie państwo zgodziłoby się na ostatni wyrok TSUE, który mówi o tym, że polska konstytucja już nie obowiązuje, że to my, sędziowie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, stanowimy najważniejszą i każdą władzę w Unii Europejskiej i to, co się powie w całej Europie i to, co się powie, to, co my powiemy, to ma być wykonywane. I był taki król Francji, Ludwik XIV, który mówił, że państwo to ja. No i ostatnim wyrokiem TSUE sędziowie powiedzieli, że Europa to my. I nikt nie ma prawa.
No ale panie pośle, no to właśnie, biorąc pod uwagę te ostatnie dni, teraz jest ten wniosek do Trybunału Konstytucyjnego. Minister Ziobro zakłada, że Trybunał orzeknie tak, że te rozwiązania właśnie dotyczące mechanizmu warunkowości nie będą dotyczyć Polski. No ale z kolei TSUE we wtorek orzeka, że praworządność Unii wymaga, aby sądy krajowe miały prawo dopuszczać niewykonanie orzeczenia sądu konstytucyjnego sprzecznego z tym prawem. No więc jakby już tutaj widzimy, że Unia Europejska i jej niektóre instytucje mówią, no dobrze, no orzeknijcie sobie co chcecie, ale my już wcześniej powiedzieliśmy, że to nie będzie wiążące.
Znaczy, Pani przeczytała słowa, gdyby te słowa instytucji europejskiej wziąć na poważnie, to przecież one oznaczają ni mniej, ni więcej, tylko że w Polsce konstytucja już nie obowiązuje. Oni obalili konstytucję. A przepraszam, na jakiej podstawie? Polska konstytucja została przyjęta przez większość Polaków w referendum i jest najwyższym aktem w Polsce. Zresztą artykuł 8 mówi konstytucji, mówi o tym, że konstytucja jest najwyższym prawem Rzeczypospolitej. A Unia Europejska jest tylko organizacją międzynarodową, do której możemy transferować swoje uprawnienia i się godzić na to, że w pewnych obszarach ma pierwszeństwo, ale tylko w tych, które wytransferowaliśmy tam. O tym mówi traktat o Unii Europejskiej, ja go przypomnę, bo on jest bardzo ważny w kontekście tej rozmowy, który brzmi tak: artykuł 5 Traktatu Unii Europejskiej, granice kompetencji Unii. I mówi tak, że granice kompetencji Unii wyznacza zasada przyznania. Mianowicie zgodnie z tą zasadą Unia działa wyłącznie w granicach kompetencji przyznanych jej przez państwa członkowskie. I teraz klucz sprawy polega na tym, że to, co pani przeczytała, czyli z tego wyroku TSUE, oznacza, że nie tylko te kompetencje, które Polska przyznała, przekazała Unii Europejskiej, ale wszystkie. I co ważniejsze, sędziowie Trybunału przyznali sobie te kompetencje nie na podstawie traktatów, bo w traktatach jest coś wręcz odwrotnego, jak przed chwilą.
To w takim razie jak zmusić te unijne instytucje, jak zmusić TSUE, jak zmusić Komisję Europejską do respektowania tych traktatów zgodnie z tym, co pan przeczytał, zgodnie z traktatami?
No właśnie, bo to jest też ważne, żeby to zrozumieć, czyli skąd to władztwo sobie przyswajają sędziowie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej? Nie z traktatów, tylko oni źródło tego prawa biorą z własnych orzeczeń poprzednich. Czyli sami sobie przyznają dodatkową władzę. Jakby system demokratyczny w Polsce, na całym świecie, w Europie został skonstruowany na monteskiuszowskiej zasadzie, która polega na tym, że żadna władza, że są trzy władze i żadna nie może mieć przewagi nad inną. To jest ta zasada check and balance, czyli żeby był balans pomiędzy tymi wszystkimi władzami. W Unii Europejskiej tym orzeczeniem tworzy się system, że jest jedna władza sądownicza, która jest nad wszystkimi i zawsze ma w każdej sprawie ostateczne słowo. I co to oznacza? To oznacza, że Polacy tracą wszelkie prawa. Że w sytuacji, w której na przykład byłby konflikt pomiędzy Niemcami a Polską, a takich spraw może być bardzo dużo, widzieliśmy niedawno na przykład sprawę Turowa, teraz energetyka, prawda, gdzie wszystkich nas to dotyka w swoich portfelach. Ta inflacja to jest dzisiaj zielona inflacja, ideologiczna inflacja, którą wymyśliła Unia Europejska. I jeżeli przyjmiemy te ich nowe rozwiązania dotyczące na przykład Fit for 55, to polskie społeczeństwo zbiednieje, zubożeje. I na przykład albo, i teraz kluczowe pytanie polega na tym, jeżeli my chcemy, żeby Polacy w tej sprawie mieli ostateczne słowo, to trzeba dokładnie robić tak, jak robi Zbigniew Ziobro i tak jak wcześniej mówił Trybunał Konstytucyjny, Zjednoczona Prawica i tak dalej. Natomiast jeżeli chcemy nie mieć już na to wpływu,
Ale ja to rozumiem, panie pośle, ale no, w takim razie zapytają nasi widzowie, zapytają też obserwatorzy. No dobrze, nawet jeśli będziemy my się trzymać ściśle, nawet jeśli orzeknie Trybunał Konstytucyjny, że tak, konstytucja jest tym najwyższym prawem, no ale zgodnie z tymi orzeczeniami TSUE, no to się wyklucza, więc w takim razie jakby co zrobić, jak skłonić, nie wiem, Unię Europejską, instytucje takie jak TSUE, żeby się tego trzymała, bo no, te dwie rzeczy wedle mnie, literalnie one się zupełnie wykluczają.
to one się wykluczają, ale pamiętajmy, że TSUE testuje, bo to są tak naprawdę politycy w togach, jedno z najbardziej upolitycznionych sądów. Jeden z najbardziej upolitycznionych sądów, który wykonuje wolę najważniejszych państw w Unii, żeby na przykład marginalizować Polskę. I najważniejsze w tym wszystkim jest dzisiaj to, aby po pierwsze oni to testują, sprawdzają, czy Polska się cofnie, czy się nie cofnie. Jeżeli Polska przestałaby się wreszcie cofać i zaczęłaby atakować TSUE, tak jak powinniśmy to robić od początku, jak sugerowałem, no to przypomnijmy, TSUE nie ma żadnych narzędzi, aby od nas na przykład egzekwować te kary, poza na przykład
Atakować TSUE, czyli pozywać na przykład, tak jak no, bywają pozywane kraje, czy też inne instytucje?
stosować wszelkie dostępne narzędzia, stosować często weto, mówić, że dopóki wy będziecie łamać prawo, to nas wasze zasady nie obowiązują. Jest konwencja wiedeńska mówiąca o tym, że jeżeli jedna strona umowy łamie umowę, to druga nie musi jej przestrzegać. My po prostu, Polska musi zacząć się zachowywać jak państwo z godnością i po prostu przestać już pozwalać na to, aby nam chodzili po głowie, łamiąc prawo, łamiąc konstytucję, łamiąc praworządność, bo generalnie w tej grze chodzi o to, aby Polska nie urosła. Polska po prostu, oni mieli jakieś wyobrażenie o naszym państwie, że my będziemy jakimś ich podwykonawcą, a tu się okazuje, że Polska, szczególnie w ostatnich latach można to zobaczyć, bardzo szybko się rozwija w różnych obszarach i oni chcą zatrzymać rosnącą Polskę, zanim będzie za późno i dlatego stosują te różne haniebne metody, praktyki, które przecież
I stąd też wniosek do Trybunału Konstytucyjnego złożony przez ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobro. Bardzo dziękuję za rozmowę. Patryk Jaki, europoseł Solidarna Polska. Dziękuję za rozmowę. A teraz